Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj są ze mną
Dulla.
Blood.
Kumkuma, bo trochę słabo było słychać.
E, nieważne.
I jesteśmy dzisiaj na Hide and Seek i będziemy grać w Hide and Seeka, do którego musimy zeskoczyć. Hop. Nasze zwierzaki nie wiedzą, co robić. <laughs> Pokażę wam, jakiego zwierzaczka skądś zdobyłam. Nie wiem skąd, ale mam. Mam pingwina. Jest uroczy i słodki. A oni już teraz widzieli. Aha. Party Dulla. Okej. Okay. No to wchodzimy na arenkę. Um, siedemnaście.
Dobra.
Okej, jesteście. E, niestety tutaj są party tylko dwuosobowe, chyba że ma się jakieś premium. Nie będę kupowała premium tylko po to, żeby mieć większe party, ale jakoś sobie radzimy. Nie spadnę teraz, Dulla. Zasłaniałaś mi. Nie chciałam spaść drugi raz. No Dulla, cały czas biegasz przede mną i zasłaniasz.
No i co?
O, jaka mapa? Y, to jest ten taki jakby z C S a. I nie wiem, jaką tutaj dać.
Ja biorę doniczkę, już wiem, gdzie pójdę. <laughs>
Biorę doniczkę i, i spróbuję się gdzieś schować. Ale wątpię, żeby mi dobrze szło. Ta mapa jest taka dziwna.
Do secret roomu można iść.
Hmm?
Do secret roomu można iść.
A tutaj nie ma secret roomu.
Jest też. <laughs>
Gdzie Dulla? Biegnę za taką doniczką, która wchodzi po schodach. To ty, Dulla?
Nie.
Kurde, gdzie jesteś?
Ja biegnę za trzema doniczkami. Więc no.
Dulla?
Dobra.
A ja biegnę za jakąś inną doniczką,
O, spadłam się.
Czy wbiłaś teraz...
która zamknęła drzwi od łazienki.
Czy ty wbiłaś teraz na ten, na zielony...
Nie.
To ja byłem.
To jesteś ty, Blood?
Kurde, zgubiłam się.
Yy, na zielonej?
N- nie, biegniesz... <laughs> Nieważne.
A ja się kryję z jakąś doniczką w uciecie.
Kto za mną biegał?
Ej, ej, nie wiem, gdzie się...
W C, właśnie, gdzie ono jest?
Ej, gdzie się ukryć? Gdzie jest ten secret room? Powiedzcie mi.
O, jakaś doniczka.
Ja nie wiem, nie umiem tego powiedzieć. No, też to jest.
Jak to nie wiesz?
Nie wiem, jak to
Też idę do łazienki. O, cześć. <laughs>
Ej, <laughs> czemu to są cztery doniczki?
Ej, jak tamta wyszła? Ej, jak tamta wyszła do góry?
Nie wiem.
E, tak.
Jak?
A tam do góry.
Yy.
Jak ona to zrobiła?
Muszę coś zbagować.
Tylko co?
Ciężko stwierdzić.
Ii, ktoś tu idzie!
Łe.
W ogóle po co ja shiftuję? Na shifcie stanęłam.
Ale przez to, że jestem na widoku i nikt mnie nawet nie próbuje bić. Lol.
Ej, ale ona tam... O kurde. Blood, jesteś tu ze mną dalej?
Dobra, odwołuję! <laughs> Darłam.
Nie jestem.
No, że kto jest ze mną w łazience?
Ja jestem, ale
Aha.
Powiedzieć, że w łazience już do was idę, kole...
są trzy doniczki.
koledzy.
No ja też jestem.
Koleżanki.
O!
To jak ty... Co?
Ej,
O kurde.
<laughs> Trzy doniczki weszły do jednego miejsca.
i nas nie widać.
Idę do was.
Ej, tego nie widać.
<laughs>
Przecież z zewnątrz.
No.
Chyba.
Nie, nie widać.
Jeżeli oni nas tu nie znajdą...
Ja was znajdę, lol.
Dulla, ty nie wiesz, gdzie się chowamy, bo nie powiedzieliśmy.
N- Nie ma szans.
Ja was znajdę.
<laughs> Ej, wszyscy trzej się tutaj chowamy?
Tak.
O Boże.
O serce.
<laughs> Zombie drasze, cześć.
On nas nie widzi.
No i nie będzie.
Widzisz?
Łapię jakąś doniczkę. Udało się.
O nie, skaczcie!
<laughs> O nie!
Nie skocz.
Ja nie skaczę! On mnie uderzył!
<laughs> Serio cię uderzył i sobie poszedł?
<laughs> Tak.
Dajcie efekt potek. Nie, nie, teraz nie, teraz nie.
Jak to?
O Boże, o Boże, on wie.
On nie, on, on chce sprawdzać.
Zabijmy go! Zabijmy go! Zabijmy go! Nie, zabijmy go! Zanim on nas zabije. <laughs> Uciekł. I została minuta, nie damy rady.
Dwie w sumie.
Dwie minuty.
Ej, on tam... On tam... O Boże! O Boże!
Nie.
Ej, bierzcie ją!
<laughs>
Bierzcie ją! Bierzcie ich za...
Dulla, idź stąd.
O nie, za dużo ich!
Aha!
What? Zginęłam!
Kurde.
Kurde! No!
No.
I teraz jest dobrze.
<laughs> Byliśmy wszyscy naraz.
Ej, byliśmy ostatni?
Tak. <laughs>
Ej, nie. Jakim cudem?
Jeszcze jedna osoba jest.
No właśnie, ale już wygrali.
Ale cio?
No.
A. To jest...
Kto wygrał?
A, wygraliśmy. No my.
A nie, szukający wygrali.
A znaczy no, ale tak.
To znaczy, że byliśmy ostatni w końcu. Chodźcie na osiem. E, nie mogę kliknąć na tą tabliczkę. What? Czekajcie, nie wchodźcie na żadną arenę. Nie wiem, na którą wbiłyśmy Dulla.
Aha.
Y, jesteśmy.
Co powiedzieć?
Jesteście? E, miałam taką ścinkę, że ja nie
Jesteśmy.
Jesteśmy.
wiedziałam, na którą arenę wchodzę.
Ale mi dziwnie laguje liska.
No mi też.
I też. <laughs> Chciałam to właśnie powiedzieć.
Nie! Nie! Nie!
Tak <laughs> coś śmiesznie brzmi, takie...
<laughs> Czy już jest lepiej? Oni chyba dalej mnie nie słyszą. No cóż, niestety.
No, nie wiem, mów więcej.
No.
<laughs>
Dalej.
A ja widzę, że dalej mam lagi, bo mnie cofa na drabinkach.
No to jest takie... T, t, t.
Nie, kto mi psuje? Kto mi internety kradnie?
Słyszałam tylko, tutaj mam lagi, bo... Y, y.
Nic nie rozumiem.
O nie.
To jest ta sama mapa?
Tak.
Tak.
Ale to w takim wypadku spędzimy pół odcinka na słuchaniu, jak się ze mnie śmieją.
Jej.
Że mówię tak, jak
Już nie.
Już jest dobrze.
mówię.
Już jest dobrze. <laughs>
Już jest dobrze, tak?
E, tak.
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 Oj, jestem kowadłem.
A ja idę w to samo miejsce.
A ja nie...
Czemu jesteś kowadłem?
Nie wiem, zapomniałam wybrać.
Ja idę w to samo miejsce, lol.
O, cześć.
O nie, poszłam gdzieś indziej chyba.
Gdzie może być
A nie, tak jest.
Cześć, cześć.
kowadło? Kowadło, kowadło. Będę kowadłem. A nie, tu nie mogę być kowadłem.
<laughs> Przeszłam za plecami Seekera.
Jest skacz.
Dobra.
Jesteście w łazience?
Mhm.
Nie.
Nie?
B.
Dołączę się, bo muszę skorzystać. Co was tak śmieszy?
<laughs> Nas.
Nie nic. Ja się nie zaśmiałem, halo.
Normalna rzecz.
Ja sobie...
Teraz umyję rączki.
Tak.
Ale właśnie my...
<laughs> Wskoczyła do tego.
No właśnie.
Dlaczego?
Tam gdzie my.
No.
Ja sobie stoję na widoku i, i oni sobie przychodzą.
<laughs> Kto otworzył drzwi? Ej, kto skacze? Kto to był?
Ja, ale nie wiem.
Blood.
Jesteś ze mną?
Czy przeciwko mnie?
Tak, i z Dullą.
Też tu jestem. Dzięki. <laughs> Obydwaj sobie poszli.
<laughs> Nie, świetnie. Jak nazwać ten odcinek? Hmm. Nie, nie dawajcie tej owcy.
O Jezu, ktoś za mną biegnie.
Ja nie dałam.
Hmm, może ten odcinek nazwę...
Zabawę w toalecie.
Boże.
No, a tam...
To źle brzmi, jak tego słucham. Ej, nie ma żadnych seekerów tu w ogóle.
Próbuję zobaczyć.
Oni chcą mnie zabić.
A, bo gramy z jakimś nubem i... I Siana, Sylwiex.
Aha.
O świetnie, zaraz mnie wywali.
Dulla, nie.
Tak.
E. Ops.
Mam laga.
Nie lagujcie.
No i mnie wywaliło.
Nie, Dulla.
Kurde!
Dlaczego zobaczyłam, jakbym obrażenia dostała?
O, serce przez chwilę. No, idzie tu.
Ale jest nubem, to nas nie zobaczy.
No to.
Nie skaczcie. Akuma, nawet nie próbuj.
Akuma, nie patrz.
<laughs> Ej, to, czy to...
Tam.
Akuma, nie. No, tak, skoro mam chwilę czasu. Co to był?
Ja.
A jakby nas przez ciebie znaleźli?
A teraz kto?
<laughs> Nie wiem.
Ej, czekajcie, czyli teraz, nie? Bo, bo, bo wam bije tak serduszko, czyli to znaczy, że tak jakby przeze mnie bije wam serce. To takie romantyczne. Co nie?
Jezu, jak ten gościu nie, nie zabił prawie.
Nie. Um. A mnie ominęli. Nie! O Boże! Nie, nie! Kurde. <laughs> Gościu mnie cały czas próbuje bić.
Ale on nie ogarnia.
Akuma, uważaj!
No.
<laughs> Przestraszyłam się. <laughs> Poddał się.
I poszedł sobie.
Poszedł sobie.
Blood, ty jesteś tam z drugiej strony?
Kurde, biją mnie, to idę stąd.
<laughs> Blood, czy ty chodzisz za mną?
Tak.
Nie ogarniam, co się dzieje. Nie ogarniam, kto jest którą doniczką w ogóle. Ale tak, skoro mam, tak, skoro mam teraz chwilę czasu, to wspomnę, że stworzyłam grupę na Facebooku.
Niech to są tylko dwie doniczki.
Jeżeli chcecie dołączyć, to link będzie w opisie. A na pewno będzie już na Facebooku, na moim fanpage'u, jeżeli zapomnę to zedytować. Więc zapraszamy wszystkich. Możecie tam wstawiać fanarty, nie wiem, cokolwiek związanego z YouTube'em, z grami,
No.
Lisa.
z lisami. Boże, nie.
Idź sobie.
Idź sobie.
E, ja chciałam jeszcze co do tej grupy, to e, zostaniecie od razu przyjęci, bo e, bijemy się, kto doda.
No.
Tak, jak na razie jest chyba pięćdziesiąt członków grupy, z czego z dziesięciu to moderatorzy, więc... <laughs> Zobaczycie, za niedługo zacznę sprawdzać, kto kogo dodał, bo to się wyświetla, kto y, przyjął zaproszenie.
O nie,
Easy.
Wygrałam!
kurde, chciałam was zabić jeszcze. O,
I jak tylko zobaczę, że ktoś za mało za, y, przyjmuje zaproszeń, to go wywalę, zobaczycie.
o nie.
Oczywiście żartuję.
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Mi się nawet nie wyświetlają, okej?
To jest nieustanny wyścig.
Ale...
No, macie rację.
A mi jak się wyświetlają, klikam, nie ma.
Dokładnie. I to jest, to jest najgorsze, że...
Tak, tak, one się wyświetlają i zaraz ich nie ma, bo już ktoś ten...
No właśnie.
Okej, Dulla dołączyła do party, to zaraz ją przeniesiemy gdzieś do jakiejś gry. Um.
Nie powiedziałaś nam jaka arena.
Halo? trzydzieści trzy.
Halo.
Szybko. Blood.
Już.
Okej.
Wbiliśmy.
Idę, w końcu zrobię trochę parkura. A tutaj takie niet i spadnę. To by było smutne. W ogóle mam już piętnaście tysięcy punktów.
Bardzo.
Ja mam dwa tysiące.
Um, ja mam trzysta.
Miałam tysiąc dwieście.
<clears throat> To znaczy nie, żebym tu grała jakoś długo i, i, i bez opamiętania, nie?
Mm.
Yy, Boże, ta sama mapa cały czas.
Co?
<laughs> Znowu w to samo miejsce.
No.
Znowu do łazienki.
Ale to jest dobre, bo oni nas mogą czasami nie trafić, a my i tak.
No.
To jest dobre, jak jest więcej osób niż jedna, bo oni zabiją jedną i będą myśleć, że tam była tylko jedna i nie biją więcej.
Kurde, nie doszło.
Ale my jak aura się zachowujemy, jak jest więcej, bo każdy bije innego.
I, i łatwiej się ten...
Mhm.
Ten, tak, tak, ten.
<laughs> Co?
Obronić, o. No nie, znowu nie wybrałam bloku, ja nie mogę.
To się nie zmieścisz.
Aha, czyli na pewno tam wejdziesz. No, na pewno.
Wiem. Będę za gruba.
A, skoczyłam.
Jeszcze jestem jakimś dziwnym tłokiem obróconym.
Otłoki się dziwnie obracają.
No.
Dobra, ja już jestem.
Nie no, ty, tytuł będzie...
Ja biegnę.
Zabawy w toalecie? Hmm, myślę, <laughs> myślę, że będzie dobrze.
Hejo.
Nie wiem, kto jest obok mnie.
Aha, jak ja to wcześniej mówiłam, to powiedziałaś, że dziwnie brzmi.
Ja was nawet nie widzę, nie? O, cześć.
<laughs>
<laughs> Ej.
Ja tu jestem, skaczę.
No kurde. No. Dobra.
Co?
Ja też.
Nie mieścicie się?
O, dobra.
<laughs> Dulla, wiesz, jak to dziwnie wygląda, jak mi skaczesz w twarz?
Wiem.
Skaczesz mi w twarz, jak brzmi. To jakiś... Jednego.
Nie no, musimy stosować clickbaity, to zaraz będzie tytuł Dulla skacze mi w twarz.
Nie no, nie,
O, kolejna doniczka.
O.
nie ma to jak. Mój kot słyszy, że nagrywam, to zaczyna miauczeć.
Dobra, nie skakać, proszę.
A, a kto...
A przyprowadzam tą doniczkę tutaj.
Ona chyba woli u siebie tam.
<laughs> O, ona woli latać.
Tak.
<laughs> Nie mieści się. <laughs> Jest za gruba. Jakie to niemiłe.
Trochę serce.
O nie, o nie!
Akuma!
Nie, spokojnie, ja was nie zabiję.
Ale tą, tą jedną mogłaś zabić w sumie.
To idę ją zabić.
No to nie jesteśmy my. Nie, nie zabijaj jej! Nie zabijaj jej, Akuma, bo ona wie, gdzie my jesteśmy.
No to... Ała! A! Dobra, ale ona mnie bije! Zabiję doniczko!
Dobra, nie! Nie bij.
Au!
Daj jej uciec.
Pagani!
Ciekawe, jak ten gracz, który jest tą doniczką, musi być zadowolony. Jej, ucieka przede mną. <laughs> Ojeju.
Nie, ona chce do nas.
Oj, ale coś innego kogoś.
Nie, idź.
No niech się zmieści, no.
O.
Nie skacz.
<laughs> I poszła sobie.
Kto skacze, kurde?
Nie wiem.
A! Wszystko mnie bije.
Blood!
No nie wiem, nie wiem, tak. Nie wiem. O, o.
No, o!
Aha.
Te doniczki są agresywne.
Co za N P C? Gdzie tu jest N P C?
Um, jaki N P C?
O.
No bo N P C usłyszałam przed chwilą.
No bo można taki dźwięk też dać.
A, okej. Okej, ważne. Ej, a jakbym zamknęła drzwi?
<laughs> Nie rób tego. O Boże!
Ej, no nie bijcie go! <laughs> On się zastanawia, co się dzieje.
Ej, to nie jest jakiś Polak?
Ała, nie! Kurde! Mm. Umarła.
Oj.
Chyba pomyślał, że są tylko dwie. Jedna.
Co?
Won.
Doniczka z cheatami, świetnie.
<laughs> Jak to doniczka z cheatami?
Bije na tysiąc kratek. No! Zabiła właśnie kogoś. Ja uciekam.
Nie. Blood... Blood za szybko! No teraz musimy ich odganiać, nie? Ty bij jednego, ja biję... Blood, uciekasz?
Padłem.
<laughs> Zasłoniłeś mnie.
Ja.
Albo i nie. Oni stoją we mnie. O Boże, oni stoją we mnie. Nie! <laughs> Wszyscy zginiemy, nie, Dulla. A, a nie!
Co ja?
Akuma znaczy.
Aha.
Zabili cię, czy żyjesz?
O, tracę głos. Za... Zabili mnie na śmierć.
A, dobra. <laughs> Dokładnie.
Zostało czterech hejderów. I ja nie byłam jednym z nich.
W ogóle, żebyście widzieli, jaką ja akcję kiedyś zrobiłam. Nie nagrywałam chyba wtedy tego, a szkoda. Ale wiecie, jak tutaj przy przejściach są takie wnęki, nie?
No.
No.
E, to biegłam, gonił mnie Hunter, a ja wzięłam, schowałam się w taką wnękę, on przebiegł, a ja pobiegłam w drugą stronę i mu uciekłam.
O Boże.
Au.
O Jezu. Jeszcze trzy doniczki.
No, hejka.
O.
Fest, serio, trzy doniczki.
Dwie.
Gdzie? Co? Jak?
Okej.
A tam w łazience się jeszcze ktoś krył?
Ha! Zabiłam, ukradłam killa.
Nie.
<clears throat>
Te liście się wyróżniają, to łatwo. Chyba. Tak raczej.
Zależy na jakiej mapie.
Na tej.
No na to ciężko tak trochę mm, nie zauważyć.
No.
Czego nie zauważyć? Nie rozumiem.
No innej odmiany liści?
Ej, właśnie, bo jeden liść został. Dziwnie się jakoś pokazują.
A to poka... A!
Aha.
Tak, Akuma?
Tak.
No bo...
<clears throat> Ojeju. A się śmiałam. Głos przez was tracę. <clears throat> Ojejku, przepraszam. Wszystkich, którzy muszą tego słuchać. Mam nadzieję, że to nie oznacza, że będę chora. Chodźmy na dwadzieścia sześć.
E... Lód?
Blood.
dwadzieścia sześć jest w drugą stronę.
User in your channel timed out.
O! Waliło go.
Nie, on jest, ale wywaliło.
Akuma, ty dołączyłaś na dwadzieścia sześć?
E, nie, bo jest już pełne. Jak wywaliło, to akurat się zrobiło pełne.
Okej, ja wycofam do, do huba i, i, i wejdziemy na...
Tylko Dulla.
Dulla, ty też wyjdź. trzydzieści osiem.
P, P, P. A, dobra.
Masz? O, jesteśmy.
Mhm.
No to nic, gramy bez Bluda, skoro go wywaliło. To będzie już ostatnia. Ojeju, prawie spadłam. Blood właśnie teraz pojawił się w poczekalni. Ale nawet jak wbije, to i tak nie.
Nie wbiję na rękę już.
No, nie wbije na rękę. A w końcu jest inna mapa. Ja będę liściem. Znaczy, nie, będę stogiem siana.
Ja też. Ja dziś nie. Bo ja nie wiem, co, jaka to jest mapa.
Ja też.
Ja sobie coś przypomniałam i, i będę innym blokiem.
Uuu, przeszłam.
Brawo ty.
Jakbym tak mogła głosu nie tracić. O nie, to nie jest ta mapa.
<laughs>
Kurde, czemu te mapy mi się tak mylą?
A, dobra, myślałam, że w wodzie jest wnęka.
O, ja już mam kryjówkę, lol.
Gdzie?
Taka, takie no. W ostatniej chwili zmieniłam na ten, na, na siano.
Taka, takie no?
I już mam kryjówkę. <laughs> Sekundę.
E, ja, ja też jestem sianem. <laughs> Gdzie jesteś?
A ja nie zmieniłam. Jestem liściem i nie wiem, gdzie się ukryć.
Znajdą tutaj. O Jezu, serio? Mamy chyba kogoś, kto od razu ten, kto ma cheaty jakieś i od razu widzi ludzi. W sekundę mnie znalazł. No, on widzi wszystko.
Ja muszę uciekać.
Dulla, <laughs> byłam za tobą. <laughs>
Tak?
Przebiegłam za tobą i mnie nie widziałaś.
No bo goniłam Akumę.
Hmm.
Dulla, serio?
Co?
Nic.
Gdzie ona jest? Gdzie jesteś, Dulla? Gdzie jest lisica?
Czekaj, bo się zastanawiam, co...
Patrz, jak się rozglądasz. Stojąc na... Nie, Dulla, nie! Ała!
Dobrze.
Dulla! Hmm.
Trzeba było nie mówić, byś nie umarła. A tutaj nie może być doniczką, zapomniałam.
Ale...
Aha. A ja zbiję wszystkie doniczki.
O, piecyk! Jej.
Dulla, ale krzyknęłaś?
Tak?
No.
Aha. A Kuba chciałam się przez okno.
To było... To było takie...
<laughs> Nie patrz.
O, piecyk! Takie głośne.
Piecyk.
A ja wiem, gdzie oni się mogą ukrywać.
Gdzie?
A dobra, już tu wszyscy byli, <laughs> okej. Kurde.
O, dwa piecyki.
A. Nic, zastanawiałam się, co ja takiego dziwnego...
Serio, Akuma, nie widziałaś tego siana? Ono latało.
<laughs>
Aha.
Na tym cieście tutaj.
Ej, no co z tego, że siano lata? Czy ty je dyskryminujesz?
O, tu jest jeszcze jeden piecyk.
No właśnie.
I dlaczego nie mogę znaleźć żadnych killi? Ała.
E, tu ktoś się bije, coś się bije, coś się biją.
Już już sześć osób zabiłam.
Mnie biją!
Ale w sensie, że... O! To jest... O!
Ej, już koniec.
To my wygraliśmy, co nie?
Wow. No.
No, to była dziwna runda.
Okej.
Nie, to była dziwna runda.
Dobra, ale myślę, że będziemy już kończyć. Starczy mi tego. O, Blood, patrzcie. Możemy się pożegnać stojąc przy nim. No nic, mam nadzieję, że się podobało.
Gdzie? O.
Jeszcze tylko Dulla nas musi znaleźć. Mam nadzieję, że się podobało i że zobaczymy się w kolejnym odcinku.
Ej, a tu.
Pamiętajcie, żeby dołączyć do grupy na Facebooku. Wszystkie ważne linki macie jak zwykle w opisie. A teraz trzymajcie się. Pa, pa!
Pa!
Pa.